Pozdrowienia z kawusią w rękach pod 3322 takie życzenia płyną. No pozdrawiamy serdecznie oczywiście i gramy wam jak najlepiej najlepszą muzykę. Tymczasem kto w trasie, niech uważa i zwolni na A1. Tam ciężarówka blokuje, jest nie więcej szczegółów w faktach o 15.
Reklama.
My, pracownicy Agaty, dzwonimy dziś do pana Henryka, który nie chodzi do Agaty.
Halo!
Panie Henryku, w Agacie są ładne i tanie produkty, a pan nie chodzi.
Ładne i tanie. Czy jakbym wiedział, to bym przecież chodził, nie?
A do Agaty warto przyjść, bo tylko teraz jest promocja na wszystkie produkty. Aż do 25 rat 0% albo 100 zł na następne zakupy za każde wydane 1000 zł. Zyskaj do 2000 zł. Tylko do soboty. Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Świeżo tutaj jest, wybór tutaj jest, tanio tutaj jest, Stokrotka.
Idealna na grilla, karkówka wieprzowa. Cena sprzed obniżki 22,99. Teraz tylko 14,99 za kilogram przy zakupach za minimum 99 zł. A kiełbasa śląska ekstra Morliny. Cena sprzed obniżki 2,49. Teraz tylko złoty 69 za 100 gramów.
Tanio tutaj jest, Stokrotka.
Jeśli okazja czyni wakacje, to epicka okazja na Orlenie skradnie serca milionów. Zróbcie miejsce w albumie, bo Orlen przedstawia weekendową promocję z kuponami w aplikacji Orlen Witaj. Od piątku do niedzieli zrób zakupy za minimum 5 zł i tankuj do 50 litrów paliw Verwa i Efekta aż 40 groszy taniej za litr. Promocja ważna do końca sierpnia, nie łączy się z innymi promocjami. Produkty wykluczone i regulamin na witaj.pl/wakacje. Orlen. Witaj epickie weekendy.
Pomyśl zaraz wakacje, wolność, góry, słońce, wiatr.
Woda, prąd, gaz.
Tym niech się zajmie asystent. On nie ma wakacji.
ING, twój asystent, pamięta za ciebie o rachunkach. Otwórz konto osobiste w apce mojej ING i odbierz 500 zł w promocji.
Zapoznaj się z regulaminem promocji Mobilni zyskują ING Banku Śląskiego S.A. na ing.pl i sprawdź jej warunki. Moje ING to nazwa handlowa usługi bankowości elektronicznej ING, a aplikacja Moje ING jest jej wersją na urządzenia mobilne.
Panie Pascalu, ma pan jakiś przepis na tanią kuchnię?
To bardzo proste. Idziesz do Media Expert, kupujesz sprzęty do kuchni z promocją multirabaty i piąty produkt masz za złotówkę.
A, no i merci bardzo.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% taniej lub piąty produkt za złotówkę. Więcej w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl.
Do wybitnych świat należy. Ty, ale co to w ogóle znaczy? Powiem wam, Tomek jest wybitny. Poszedł na pierwszą randkę, ty, a wrócił z żoną. Oranżada Helena.
Do wybitnych świat należy.
W komforcie. W komforcie.
Komfortowy remont? Zaczynamy! Nowa gazetka w sklepach Komfort, a w niej rabaty aż do minus 30% na łazienki, podłogi, drzwi i kuchnię. Odwiedź jeden ze 160 sklepów lub zajrzyj na komfort.pl. Skorzystaj również z usług projektowania i montażu kuchni oraz łazienek. Szczegóły promocji i usług w regulaminie.
I nawet kiedy będę sam.
Cześć, tu Dawid. Pamiętacie, jak się kiedyś komunikowaliśmy? Prosto. Mówiliśmy, co myśleliśmy. Od serca. A potem zaczęliśmy wszystko komplikować. Bać się szczerości. A gdybyśmy tak zaczęli mówić do siebie prosto, jak dawniej. Przecież prosta komunikacja ma moc.
T-Mobile.
Dołączasz?
Remont na każdą kieszeń? Tylko w Bricomarché. Tylko do 26 lipca. Panel podłogowy Dom Parras z 20-letnią gwarancją 26,97 za metr kwadratowy oraz masa asfaltowo-kauczukowa Dysperbit 10 kg za jedyne 29,99. Sprawdź nową gazetkę i odkryj wyjątkowe oferty. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Zakupy robię tu.
W Lidlu znajdziesz wszystko, czego ci trzeba. Ser, chusteczki, owoce, warzywa, coś na obiad i na kolację. I dokładnie wiesz, gdzie co znaleźć. Bo jak wszystko w jednym miejscu i w niskiej cenie, to w Lidlu.
W moim Lidlu.
Po reklamie.
Śmieszna połowa dnia w RMF FM.
Yo,
Falling too fast to prepare for this. Tripping in the... I'll do what it takes.
Lego.
Chcesz wyznać miłość albo zerwać? Dzwoń do Sikory z RMF FM. Chcesz kogoś przeprosić, komuś podziękować? Pisz do Sikory z RMF FM. Chcesz się oświadczyć? No proszę bardzo, przyjadę z kwiatami i zrobię to z tobą.
Masz wiadomość. Już w sobotę po 18:00 nowość w RMF FM.
Załatwię każdy problem za ciebie. Napisz do Sikory, Olka Sikory na www.rmf.fm albo nagraj głosówkę i prześlij na naszego Messengera.
Reklama.
Jedziemy z rabatami na Circle K. W każdy weekend od piątku do niedzieli aż do końca wakacji tankuj taniej do 35 groszy na litrze. Tyle razy, ile chcesz. W programie Ekstra oszczędzisz nawet 17,50 na każdym tankowaniu. Regulamin na CircleK.pl.
Kto na BP wraca, temu się opłaca. Bo w te wakacje każde kolejne tankowanie z aplikacją BP Me daje Ci coraz wyższy rabat na paliwa regularne z technologią Active aż do 45 groszy za litr. Wracaj po rabaty na BP.
Promocja do 2 września dla zarejestrowanych użytkowników. Regulamin w aplikacji BP Me oraz na bp.pl. Nie dotyczy płatności kartami paliwowymi. BP. Kierujemy się Tobą.
Wybrane paliwa premium w cenie paliw podstawowych. Codziennie od 14 do 18 na oznaczonych stacjach Shell. Najniższa cena z sieci z ostatnich 30 dni przed obniżką Shell V-Power 95 5,79 zł za litr. Shell V-Power Diesel 5,59 zł za litr. Szczegóły na shell.pl.
Jeśli okazja czyni wakacje, to epicka okazja na Orlenie skradnie serca milionów. Zróbcie miejsce w albumie, bo Orlen przedstawia weekendową promocję z kuponami w aplikacji Orlen Witaj. Od piątku do niedzieli zrób zakupy za minimum 5 zł i tankuj do 50 litrów paliw. Verva i Efekta aż 40 groszy taniej za litr. Promocja ważna do końca sierpnia. Nie łączy się z innymi promocjami. Produkty wykluczone i regulamin na witaj.pl/wakacje. Orlen. Witaj epickie weekendy.
Uczucie pełności, przelewanie w brzuchu. Przy nietolerancji laktozy pomógł mi Laktokontrol.
Unikałem nabiału jak ognia, a teraz mam Laktokontrol. Nie wiedziałem, że to takie proste.
Masz trudności z trawieniem laktozy? Sięgnij przed posiłkiem po suplement diety Laktokontrol. Laktokontrol zawiera naturalny enzym laktazę, niezbędny do trawienia laktozy zawartej w mleku. Dzięki temu chroni przed przykrymi dolegliwościami jelitowymi. Laktokontrol i produkty mleczne mogą być bezpieczne. Zdrovit.
Miejsce siódme. Wyprawa rowerowa z przyjaciółmi na Hel.
Przepis na lato.
Ranking najlepszych wakacyjnych pomysłów. Już w sobotę po 7 w RMF FM.
Na doskonałą rodzinną zabawę z dziećmi do lat 10 zaprasza najlepszy park rozrywki na Podhalu, Rabkoland.
Jak pachnie.
A jak smakuje, Marian. Nasza mleczna kawa za jednym dotknięciem z nowego ekspresu Siemens z Media Expert.
Pyszna, pyszna.
No i zobacz, klik i mogę zamówić kawę z salonu albo z tarasu, bo jest sterowany smartfonem.
No i jeszcze ekspres na kapsułki w gratisie dostaliśmy, pamiętasz?
O, to ten na wakacje weźmiemy.
Kup w Media Expert ekspres automatyczny Siemens EQ700, a ekspres kapsułkowy Tassimo Happy dostaniesz w prezencie. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Po reklamie.